Witaj, podróżniku w czasie i legendach. Dziś wkroczymy w świat pełen tajemnic, gdzie fascynujące i przerażające stworzenia zamieszkują gęste lasy, wartkie rzeki i ponure niebo mitologii słowiańskiej. Czy słyszałeś już o nich? O trzech najbardziej tajemniczych istotach, które rzucają wyzwanie naszemu pojmowaniu świata i każą nam zastanawiać się, co kryje się poza granicami widzialnej rzeczywistości? Przygotuj się na epicką podróż pełną symboliki, przygód i pradawnych nauk. Jeśli lubisz zgłębiać najciemniejsze i najbardziej intrygujące zakątki mitologii, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić żadnej z tych fascynujących historii. Zaczynamy? Powstanie Welesa, boga podziemi i magii. Na początku, gdy świat był jeszcze młody, a granice między niebem, ziemią i podziemiami nie były wyraźnie określone, pojawił się Weles, jedna z najbardziej złożonych i intrygujących postaci słowiańskiej mitologii. Nie przypominał innych bogów zamieszkujących wyższe sfery, świecących blaskiem i chwałą. Weles był panem cieni, strażnikiem ukrytych tajemnic i mistrzem sztuk magicznych. Jego królestwem były podziemia, wilgotne i mroczne miejsce pełne podziemnych rzek, głębokich jaskiń i lasów, które nigdy nie widziały światła słońca. Ale Weles nie był tylko bogiem ciemności, był również opiekunem stad, bogactwa i płodności ziemi. Bóg sprzeczności, uosabiający zarówno zniszczenie, jak i odrodzenie. Welesa opisywano jako istotę o zmiennym wyglądzie. W niektórych opowieściach przybierał postać wielkiego smoka o czarnych łuskach odbijających światło gwiazd lub ogromnego węża, zdolnego owinąć całe góry swoim wijącym się ciałem. W innych przedstawiano go jako wysokiego, ponurego mężczyznę o oczach błyszczących niczym rozżarzone węgle i głosie, który rozbrzmiewał jak wiatr wśród jaskiń. Jego zdolność przemiany była jedną z największych zalet, pozwalając mu przemieszczać się między światami niezauważonym. Jednak Weles nie był w swoim królestwie sam. Nieustannie wyzywał go na pojedynek Perun, bóg piorunów, który władał niebem żelazną ręką. Podczas gdy Perun reprezentował porządek, sprawiedliwość i niszczycielską moc burzy, Weles uosabiał chaos, przebiegłość i magię płynącą w głębi ziemi. Rywalizacja tych dwóch bogów była legendarna, a ich bitwy rozbrzmiewały w niebiosach i głębinach, kształtując świat śmiertelników. Wszystko zaczęło się, gdy Weles w jednym ze swoich najśmielszych czynów postanowił zakwestionować władzę Peruna. Potajemnie wspiął się do niebiańskiego królestwa, nie jako otwarty wróg, lecz sprytny oszust. W postaci węża zakradł się wśród chmur i ukradł coś cennego należącego do Peruna. Według jednych wersji był to święty bydło boga piorunów. Inni twierdzą, że chodziło o jego żonę lub nawet symbol jego mocy. Niezależnie od tego, co było przedmiotem kradzieży, Weles nie uczynił tego z chciwości, lecz aby udowodnić, że nawet najpotężniejsi bogowie mogą zostać oszukani.
Kiedy Perun odkrył kradzież, wpadł w furię. Jego oczy zabłysły jak błyskawice, a głos zagrzmiał po niebiosach, powodując drżenie gór i dolin. Zstąpił do podziemi, zdeterminowany, by odzyskać to, co do niego należało i ukarać Welesa za jego zuchwałość. Nastąpiła epicka bitwa, walka trwająca dniami i nocami, niszcząca lasy, wysuszająca rzeki i otwierająca szczeliny w ziemi. Weles pod postacią smoka walczył z Perunem przy użyciu całej swojej przebiegłości i magii, ale Bóg piorunów był nieugięty. Za pomocą boskich piorunów i toporów Perun ścigał Welesa przez wszystkie krainy, aż w końcu go dopadł i pokonał. Jednak zwycięstwo Peruna nie oznaczało końca Welesa. Bóg podziemi był nieśmiertelny, a jego istota była nierozerwalnie związana z głębią ziemi. Został zesłany do podziemi, ale nigdy całkowicie pokonany. Jego obecność nadal była wyczuwalna w cieniach, podziemnych wodach i sekretach, które mogła odkryć jedynie noc. Walka między Welesem i Perunem stała się symbolem wiecznego konfliktu między chaosem a porządkiem, światłem a ciemnością oraz przypomnieniem o konieczności równowagi między tymi dwoma siłami. Chociaż Weles często postrzegany był jako antagonista, nie był bogiem złym. Był mistrzem przemian, strażnikiem tajemnic i przypomnieniem, że nie wszystko, co ukryte w cieniu, jest złe. Jego historia uczy nas, że chaos i zmiana są koniecznymi elementami życia, a nawet najciemniejsi bogowie mają swoją rolę do odegrania w wielkim porządku wszechświata. I tak oto Weles nadal panował w swoim podziemnym królestwie, cierpliwie czekając na kolejny rozdział swojej wiecznej gry z Perunem. Pojawienie się Leszego, strażnika lasów w dawnych czasach, gdy lasy Europy Wschodniej ciągnęły się bez końca, pokrywając ziemię jak zielony, nieprzenikniony płaszcz, pojawiło się stworzenie równie tajemnicze jak sama natura. Leszy, strażnik lasów. Nie był on ani bogiem, ani demonem, lecz potężnym duchem, żywym ucieleśnieniem puszczy. Leszy był absolutnym panem wszystkich istot zamieszkujących te gęste knieje, od wilków wyjących do księżyca po ptaki śpiewające o świcie. Był on duszą lasu, a jego obecność można było poczuć w każdym liściu kołyszącym się na wietrze i każdej korze splatającej się pod ziemią. Leszy był postacią imponującą i zagadkową. Jego wygląd stale się zmieniał, odzwierciedlając nastrój lasu. Czasem był kolosalnym olbrzymem, tak wysokim, że jego głowa ginęła wśród koron drzew, z brodą pokrytą mchem i oczami świecącymi niczym rozżarzone węgle. Innym razem kurczył się do rozmiarów karła, ukrywając się w krzakach, niemal niewidzialny dla ludzkiego oka. Jego włosy były zrobione z poskręcanych gałęzi, a skóra miała teksturę kory drzew. Potrafił naśladować każdy odgłos lasu, krakanie kruka, ryk niedźwiedzia lub szum wiatru wśród sosen. I podobnie jak sam las, Leszy potrafił być zarówno hojny, jak i bezlitosny. Chłopi i myśliwi, którzy żyli na skraju lasu, wiedzieli, że wkroczenie na teren Leszego jest ryzykowną przygodą.
Leszy nie tolerował intruzów, którzy nie szanowali zasad natury. Ci, którzy ścinali drzewa bez pozwolenia, polowali ponad miarę lub po prostu wchodzili do lasu z arogancją, szybko przekonywali się, że Leszy nie był gościnnym gospodarzem. Potrafił sprawić, że ścieżki skręcały się i plątały, gubiąc intruzów w nieskończonych labiryntach drzew i cieni. Niektórzy nigdy już nie powrócili, inni zaś pojawiali się po latach, postarzeni i oszaleli, opowiadając o lesie, który zdawał się żyć i obserwować ich niewidzialnymi oczami. Jednak Leszy nie był istotą złą. Był przede wszystkim obrońcą. Dla tych, którzy zbliżali się do lasu z szacunkiem i pokorą, mógł być potężnym sprzymierzeńcem. Myśliwi, którzy składali ofiary przed wejściem do puszczy, kawałek chleba, odrobinę miodu lub kubek wody, często znajdowali wyraźne ścieżki i bogactwo zwierzyny. Zagubieni wędrowcy, którzy prosili o pomoc cichym, szczerym głosem, byli czasem prowadzeni bezpiecznie z powrotem przez wysoką, milczącą postać, która znikała między drzewami, gdy niebezpieczeństwo minęło. Leszy przypominał, że natura nie jest czymś, co można podporządkować, lecz czymś, co należy szanować i chronić. Jedna z najsłynniejszych opowieści o Leszym dotyczy młodego drwala o imieniu Iwan. Był on odważny, lecz lekkomyślny i pewnego dnia postanowił ściąć stare, majestatyczne drzewo w samym sercu lasu, ignorując ostrzeżenia starszych. Gdy jego topór uderzył w pień, przeraźliwy ryk rozległ się po całym lesie, a przed nim pojawił się Leszy, większy niż jakiekolwiek drzewo, z oczami płonącymi jak ogniska. Przerażony Iwan padł na kolana, błagając o wybaczenie i obiecując, że nigdy więcej nie zlekceważy lasu. Leszy, widząc szczerość serca młodzieńca, postanowił go oszczędzić, ale najpierw udzielił mu lekcji. Zamienił Iwana w wilka i zmusił go, by przez rok żył jak zwierzę, polując, aby przeżyć i ucząc się znaczenia każdej istoty i każdej rośliny. Kiedy Iwan wrócił w końcu do ludzkiej postaci, stał się obrońcą lasu, opowiadając wszystkim o mądrości Leszego. Leszy, strażnik lasów, nadal pozostaje potężną postacią w słowiańskiej wyobraźni. Przypomina nam, że natura to nie tylko zasób do wykorzystania, ale żywy świat, pełen tajemnic i magii. Jego historia to wezwanie do szacunku i więzi ze światem przyrody. Lekcja, która dziś nabiera szczególnego znaczenia, gdy lasy i ich sekrety są coraz bardziej zagrożone. I tak, dopóki drzewa szepczą, a wiatry śpiewają, Leszy pozostaje czujny, pilnując swoich terenów czujnym okiem i sercem bijącym w rytmie ziemi. Legenda o Babie Jadze, nieprzewidywalnej wiedźmie w samym sercu najgęstszych i najmroczniejszych lasów Rosji, gdzie promienie słońca ledwo przebijały się przez korony drzew, a ciszę przerywało jedynie krakanie kruków. Mieszkała jedna z najbardziej przerażających i fascynujących postaci słowiańskiej mitologii, Baba Jaga. Nie była to zwyczajna wiedźma, lecz potężna i zagadkowa istota, równie nieprzewidywalna jak wiatr hulający wśród poskręcanych gałęzi. Baba Jaga była pełna sprzeczności, staruszką jednocześnie mądrą i przerażającą, pożeraczką dzieci i strażniczką pradawnych sekretów.
Jej chata, stojąca na kurzych nóżkach, była miejscem pełnym tajemnic i zagrożeń, a ci, którzy jej szukali, wiedzieli, że mogą odnaleźć zarówno śmierć, jak i ocalenie. Baba Jaga była opisywana jako odrażająca starucha z długim, zakrzywionym nosem, przypominającym ptasi dziób, ostrymi zębami i potarganymi włosami, które przypominały suche, splątane mchy. Jej oczy świeciły złowieszczym blaskiem, a głos był szorstki jak dźwięk łamiących się gałęzi. Nosiła brudne szmaty i latała na ogromnym moździerzu, używając tłuczka jak rydwanu i bata, przemierzając nocne niebo. Pomimo przerażającego wyglądu, Baba Jaga nie była jedynie złoczyńcą. Była złożoną postacią, która mogła zarówno pomagać, jak i niszczyć, w zależności od tego, jak zachowywali się ci, którzy jej szukali. Jej chata była równie osobliwa jak ona sama. Niewielki domek stojący na dwóch kurzych nogach obracał się wokół własnej osi i potrafił przemieszczać się po lesie, co czyniło go niemal niemożliwym do odnalezienia, chyba że sama Baba Jaga tego chciała. Ściany były wykonane z kości, a ogrodzenie wokół chaty ozdobione było czaszkami, które nocą świeciły upiornym blaskiem. Drzwi strzegły dwie bezcielesne dłonie, poruszające się same, a klucz do zamka był zrobiony z wilczego zęba. Wewnątrz chaty powietrze było ciężkie od zapachu suszonych ziół, magicznych eliksirów i gnijącego mięsa. Baba Jaga spędzała dni przygotowując zaklęcia, rzucając klątwy, a czasami gotując coś w swoim parującym kotle, choć wielu wolało nie wiedzieć, co się w nim znajdowało. Ci, którzy odważali się odwiedzić chatę Baby Jagi, zwykle mieli ku temu ważny powód. Wiedźma słynęła z posiadania starożytnych tajemnic i magicznych mocy, które mogły rozwiązać niemożliwe problemy, uleczyć nieuleczalne choroby lub spełnić najgłębsze pragnienia. Jednak dotarcie do niej było tylko pierwszym wyzwaniem. Baba Jaga znana była z testowania odwiedzających ją osób, a jej próby były równie niebezpieczne, co przebiegłe. Mogła nakazać posprzątanie chaty, przygotowanie posiłku lub oddzielenie ziaren piasku. Zadania pozornie proste, lecz kryjące śmiertelne pułapki. Ci, którzy zawiedli, byli zamieniani w kamień, pożerani lub skazani na wieczną służbę wiedźmie. Jedna z najbardziej znanych opowieści o Babie Jadze dotyczy odważnej dziewczyny o imieniu Wasilisa. Kiedy jej zła macocha i przyrodnie siostry wysłały ją do lasu, by przyniosła ogień z chaty Baby Jagi, Wasilisa wiedziała, że idzie na pewną śmierć. Miała jednak przy sobie magiczną laleczkę, dar od zmarłej matki, która pomogła jej pokonać zadania narzucone przez wiedźmę. Baba Jaga, pod wrażeniem inteligencji i dobroci Wasilisy, nie tylko dała jej ogień, ale również podarowała płonącą czaszkę, która ostatecznie zniszczyła jej okrutną macochę oraz złe siostry, uwalniając Wasilisę spod ich tyranii.
Baba Jaga, nieprzewidywalna wiedźma, nadal pozostaje silną postacią w słowiańskim folklorze. Reprezentuje dwoistą naturę życia, zniszczenie i odnowę, strach i mądrość. Jej historia uczy nas, że nie wszystko jest tym, czym się wydaje, a nawet najstraszniejsze istoty mogą skrywać cenne lekcje. I tak, gdy jej chata wciąż obraca się na kurzych nogach, Baba Jaga pozostaje strażniczką leśnych tajemnic, czekając na kolejnego śmiałka lub głupca, który odważy się zapukać do jej drzwi. Starcie między Welesem a Perunem. Na początku czasów, gdy świat dopiero się kształtował, a bogowie spacerowali wśród śmiertelników, wyłoniły się dwie potężne siły, które stały się filarami mitologii słowiańskiej. Weles, bóg podziemi, magii i ukrytych sekretów oraz Perun, bóg piorunów, sprawiedliwości i niebiańskiego porządku. Byli sobie przeciwstawni, ale jednocześnie dopełniali się jak noc i dzień, chaos i porządek. Jednak ich współistnienie nigdy nie było pokojowe. Konflikt między Welesem a Perunem był czymś więcej niż boską rywalizacją. Była to kosmiczna walka, której echa rozbrzmiewały po niebie, ziemi i najgłębszych zakątkach podziemi, kształtując losy całego świata. Rywalizacja obu bogów rozpoczęła się od zdrady. Weles pod postacią ogromnego węża zakradł się potajemnie do Królestwa Niebieskiego, w którym Perun panował z niezaprzeczalną mocą. Kierowany sprytem i pragnieniem zakwestionowania ustalonego porządku, Weles skradł coś niezwykle cennego Perunowi. Niektóre wersje mitu mówią, że były to święte stada bydła, symbol bogactwa i potęgi boga piorunów. Inne przekazy twierdzą, że porwał żonę Peruna lub nawet magiczny artefakt reprezentujący boską władzę. Bez względu na przedmiot kradzieży, Weles nie działał z chciwości, lecz by pokazać, że nawet najpotężniejszych bogów można oszukać i że chaos jest niezbędną siłą we wszechświecie. Kiedy Perun odkrył kradzież, wpadł we wściekłość. Jego oczy błyszczały jak pioruny, a głos grzmiał po niebie, powodując drżenie gór i dolin. Chwycił swój boski topór wykuty w głębi gwiazd i zstąpił na ziemię, by odnaleźć Welesa. Bóg piorunów uosabiał brutalną siłę oraz bezwzględną sprawiedliwość. Nie tolerował zdrady i był gotów zniszczyć wszystko na swej drodze, aby przywrócić utracony porządek. Weles nie był jednak łatwym przeciwnikiem. Przybrał postać gigantycznego smoka o czarnych łuskach, odbijających światło gwiazd i oczach płonących jak rozżarzone węgle. Ukrył się w podziemiach, krainie wilgotnych jaskiń, podziemnych rzek i wiecznie mrocznych lasów. Tam przygotował swoje magiczne bronie i wezwał stworzenia z głębin na swoją obronę. Bitwa pomiędzy dwoma bogami była tytaniczna, trwała dniami i nocami, niszcząc lasy, osuszając rzeki i rozdzierając ziemię. Perun ścigał Welesa przez wszystkie krainy, ciskając błyskawice, które rozświetlały niebo i tworzyły kratery w ziemi.
Weles zaś, korzystając z przebiegłości i magii, odpowiadał czarnymi płomieniami i iluzjami, które zwodziły nawet boskie zmysły Peruna. Ziemia drżała pod ich stopami, a niebo ryczało jakby w agonii. Ludzie, obserwując tę walkę z daleka, modlili się, by bogowie nie zniszczyli świata w swej furii. Ostatecznie Perun dopadł Welesa w samym sercu podziemi. Obaj bogowie stoczyli ostateczny pojedynek, który zdawał się nie mieć końca. Perun, wymachując swym błyszczącym toporem, zadawał ciosy przecinające powietrze niczym gromy, podczas gdy Weles w postaci smoka potężnym ogonem powalał całe wzgórza. Jednak brutalna siła Peruna zwyciężyła. Decydującym ciosem pokonał Welesa, zmuszając go do wycofania się w najgłębsze mroki podziemi. Zwycięstwo Peruna nie oznaczało jednak końca Welesa. Bóg podziemi był nieśmiertelny, a jego istota nierozerwalnie związana z głębinami ziemi. Został wygnany, lecz nigdy całkowicie pokonany. Jego obecność nadal wyczuwalna była w cieniach, wodach podziemnych i tajemnicach, które mogła ujawnić jedynie noc. Walka między Welesem a Perunem stała się symbolem odwiecznej rywalizacji między chaosem a porządkiem, światłem a ciemnością oraz przypomnieniem o konieczności zachowania równowagi między tymi siłami. I tak oto, gdy Perun władał niebiosami, Weles nadal panował w podziemiach, cierpliwie oczekując kolejnego rozdziału wiecznego tańca z bogiem piorunów. Ich historia przypomina nam, że chaos i zmiana są nieodłącznymi elementami życia oraz że nawet najciemniejsi bogowie odgrywają swoją rolę w wielkim porządku wszechświata. Konflikt między Welesem a Perunem nie był tylko boską bitwą. Był lekcją o równowadze kosmosu. Lekcją, która pozostaje aktualna do dziś. Dziedzictwo trzech istot w kulturze słowiańskiej, mity i legendy słowiańskie to nie tylko historie opowiadane przy ognisku w zimne noce. Są one esencją bogatej kultury, głęboko związanej z naturą, cyklami życia i niewidzialnymi siłami, które rządzą światem. Spośród wszystkich istot i bogów, które wypełniają te opowieści, trzy postacie wyróżniają się jako filary słowiańskiej tradycji. Weles, bóg podziemi i magii, Leszy, strażnik lasów oraz Baba Jaga, nieprzewidywalna wiedźma. Razem reprezentują one obawy, pragnienia i wartości ludów słowiańskich, a ich dziedzictwo pozostaje żywe do dziś, wpływając na sztukę, literaturę, muzykę, a nawet sposób, w jaki ludzie postrzegają otaczający ich świat. Weles dzięki swej dwoistej naturze chaosu i odnowy jest potężnym symbolem cyklicznej natury życia. Przypomina nam, że zniszczenie jest konieczne do stworzenia, a ciemność równie istotna jak światło. W słowiańskich wioskach Weles był często przywoływany podczas rytuałów rolniczych, gdzie chłopi prosili go o błogosławieństwo dla ochrony stad i zapewnienia obfitych zbiorów. Był też związany z magią oraz ukrytymi sekretami, a wielu szamanów i uzdrowicieli wzywało go, szukając wiedzy i mocy. Dziś Welesa czci się na festiwalach oraz przedstawia w sztuce poruszającej tematy przemiany i odporności na przeciwności losu. Jego historia uczy, że chaosu nie trzeba się obawiać. Jest on bowiem siłą zdolną wprowadzać konieczne zmiany.
Leszy, strażnik lasów, nieustannie przypomina nam o znaczeniu życia w harmonii z naturą. W słowiańskich opowieściach występuje zarówno jako obrońca, jak i sędzia, karząc tych, którzy nie szanują lasu, a nagradzając tych, którzy go czczą. Leszy jest głęboko zakorzeniony w kulturze słowiańskiej jako symbol więzi człowieka ze światem przyrody. W wielu wiejskich społecznościach do dziś ludzie składają ofiary duchom lasu przed ścięciem drzewa lub polowaniem na zwierzęta, podtrzymując tradycję szacunku i czci, którą Leszy uosabia. Jego postać zainspirowała niezliczone dzieła literackie oraz filmowe, gdzie pojawia się jako tajemniczy i mądry strażnik, zawsze gotowy udzielić lekcji pokory i równowagi. Baba Jaga, nieprzewidywalna wiedźma, jest prawdopodobnie najbardziej złożoną i fascynującą z całej trójki. Stanowi symbol dwoistości życia, zniszczenia i odnowy, strachu i mądrości. Baba Jaga pojawia się w ludowych opowieściach jako przerażająca postać, ale również jako mentorka, która poddaje bohaterów próbom i przygotowuje ich na stawienie czoła własnym lękom. Jest strażniczką pradawnych sekretów, które można odkryć jedynie poprzez odwagę i wytrwałość. We współczesnej kulturze słowiańskiej Baba Jaga stała się postacią ikoniczną, pojawiającą się w książkach, filmach, a nawet grach wideo, gdzie nadal fascynuje i stawia wyzwania wszystkim, którzy odważą się wejść do jej świata. Jej historia uczy nas, że nie wszystko jest tym, czym się wydaje, a nawet najbardziej przerażające istoty mogą przekazywać cenne nauki. Razem Weles, Leszy i Baba Jaga tworzą potężną triadę odzwierciedlającą wartości i wierzenia ludów słowiańskich. Przypominają nam o znaczeniu równowagi między chaosem a porządkiem, między człowiekiem a naturą, między strachem a mądrością. Ich historie są czymś więcej niż zwykłymi opowieściami. To pradawne lekcje, które nadal oddziałują na współczesny świat, gdzie często zapominamy o naszych korzeniach i związku z przyrodą. Dziedzictwo tych trzech tajemniczych istot można dostrzec we wszystkich aspektach kultury słowiańskiej. W obrazach przedstawiających gęste, mroczne lasy, w muzyce oddającej echa natury oraz w tradycyjnych świętach celebrujących cykle życia i śmierci. Są żywą częścią słowiańskiej tożsamości, przypomnieniem, że świat pełen jest tajemnic i że czasem trzeba spojrzeć poza oczywistość, aby dostrzec prawdę. I tak oto, dopóki lasy szepczą swoje sekrety, dopóki grzmoty rozbrzmiewają na niebie, a historie o Babie Jadze są przekazywane z pokolenia na pokolenie, dziedzictwo Welesa, Leszego i Baby Jagi pozostaje żywe, inspirując i ucząc tych, którzy mają uszy otwarte na słuchanie oraz odwagę, by badać to, co nieznane.
I w ten sposób docieramy do końca naszej podróży przez tajemnice i cuda mitologii słowiańskiej, gdzie każda historia, każda istota i każdy Bóg odsłaniają nam nieco więcej o złożoności życia i natury. Weles, Bóg podziemi i magii, nauczył nas, że chaos i przemiana są kluczowymi częściami istnienia. Leszy, strażnik lasów, pokazał, jak ważne jest życie w zgodzie z naturą, szanując jej cykle i sekrety. Baba Jaga, nieprzewidywalna wiedźma, przypomniała nam, że nie wszystko jest tym, czym się wydaje, a mądrość często przychodzi pod postacią przerażających wyzwań. Te trzy istoty, Weles, Leszy i Baba Jaga, nie są jedynie bohaterami dawnych opowieści. Są potężnymi symbolami, które nadal rozbrzmiewają w kulturze słowiańskiej i poza nią, inspirując artystów, pisarzy, muzyków, a nawet filmowców. Łączą nas z przeszłością, w której bogowie chodzili wśród ludzi, las był miejscem tajemnic i magii, a każdy piorun, wiatr czy cień miał swoje głębokie znaczenie. Jednak to, co czyni te mity tak fascynującymi, to nie tylko bogactwo detali czy wciągające narracje. To fakt, że mówią bezpośrednio do naszych własnych doświadczeń i lęków. Ileż to razy czuliśmy się zagubieni, jakbyśmy byli w rękach leszego, błądząc po ciemnym, bezkresnym lesie. Ileż razy stawialiśmy czoła wyzwaniom, które zdawały się niemożliwe do pokonania, podobnym do prób narzucanych przez Babę Jagę. Ileż razy znajdowaliśmy się w obliczu chaotycznych zmian uosabianych przez Welesa, które zmuszały nas do przemyślenia naszego życia i miejsca w świecie. Mitologia słowiańska ze swymi bogami i tajemniczymi istotami oferuje nam perspektywę, dzięki której możemy zgłębiać te pytania. Zachęca nas, aby spojrzeć na świat z ciekawością i odwagą, aby przyjąć to, co nieznane i odnaleźć piękno nawet w cieniach. Czyniąc to, przypomina nam, że jesteśmy częścią czegoś większego, sieci historii, tradycji i wierzeń, które łączą nas nie tylko z przeszłością, ale także z sobą nawzajem. Jeśli spodobała Ci się ta podróż przez świat słowiańskich mitów, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby poznawać kolejne fascynujące historie mitologii z całego świata. Każda kultura ma swoje legendy, swoich bogów i swoje tajemnice, a każda z nich ma coś wyjątkowego do przekazania. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie, w której odkryjemy następne sekrety starożytnego świata oraz dowiemy się, jak te opowieści wciąż kształtują naszą teraźniejszość. Dziękuję za wspólną podróż i pamiętaj, świat jest pełen magii. Wystarczy tylko wiedzieć, gdzie jej szukać.